Hej, witajcie bardzo serdecznie, ja jestem Odi, a to jest y, Minecraft na YogBoxie, więc okej, dobra. Ach, konkurs już za nami. Następny konkurs już niedługo. A, tutaj wiele się nie zmieniło, jak widzicie. Ale okej, dobra. Dzisiaj mam zamiar zrobić e, tutaj mini farmę naszych tutaj mm, warzyw. No tam ogólnie tego wszystkiego, co nam będzie potrzebne, więc bierzemy sadzonki, te, te nasze nasiona. A tutaj odmy to, co jest nam y, zbędne i w ogóle niepotrzebne. Też sobie poukładamy w ekwipunku. Tutaj to też położymy. Skórę też. No i dobra. Oj, <laughs> nie to, close. Mm. Pokładamy sobie to. O, idealnie. Aha, dobra, deski mam. Będzie jakieś drewno. Yy, wątpię, że tutaj było jakieś drewno. A tutaj za to jest. Więc okej, dobra. Yy, tutaj jest to nasze. Do craftingu. Więc zrobimy sobie oto naszą motykę. Także byłoby dobrze zrobić jakieś szkło, jakby było, czy coś w tym stylu. Jest szkło. Szkła może nie jest za dużo. Jakaś yy, wielka ilość tego szkła. Jakieś zacięcia mam takie dziwne. Hmm. Dobra, piasku pójdziemy troszeczkę zaraz nakopać. Tutaj niech to jeszcze się rozkmini. O, i pantera, więc ją od razu zaciupiemy. Oj, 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 ale lagi miałem. Dobra. Pantery już można powiedzieć, że nie ma. Nie będzie nam na pewno zagrażać. A tutaj piasek z piasku sobie troszeczkę pozbieramy, który owszem nam się przyda do robienia szkła. Szyb nie będziemy robili. Zrobimy szkło. Bardziej tak fajnie to wygląda. Wszystko przynajmniej wypełnia. Okej, dobra. No i lecimy. Myślę, że tą naszą zrobię... Nie, nie tutaj. Myślę, że zrobię ją o tutaj. O, to jest, będzie fajne miejsce.
Tutaj będzie fajne miejsce, naprawdę. No i okej, dobra. Zrobimy ją gdzieś, o tak. Eee, tutaj pousuwamy ten, tą ziemię, co nam tutaj troszeczkę wadzi. Oj, ale takie dziwne lagi są. Tak, także chciałbym wam wie-, yy, bardzo podziękować za sto pięćdziesiąt subskrypcji, sto pięćdziesiąt, boże, trzysta pięćdziesiąt subskrypcji waszych. Tak naprawdę yy, motywuje człowieka do robienia hmm, tych filmów. No i bardzo chciałbym mieć już tego jakiegoś fajnego partnera, aby móc robić, robić fajne live streamy. No i także wiąże się to też z zarabianiem. Choć to nie jest, myślę, że to nie jest złe, że ktoś zarabia. Mm. Okej. Dobra. Myślę, że zarabianie na YouTube to nie jest nic złego takiego, że hmm, nie wiem, o, ten zarabia na YouTube, trzeba go hejtować, czy coś w tym stylu, że zarabia na nas. Nie, to tak nie wygląda. Po prostu jest dodatek do partnera, który oferuje ten partner i dzięki temu można po prostu hmm, wybić się. Hmm, dzięki temu można po prostu się wybić na YouTube i kupować różne sprzęty typu, nie wiem, procesor czy coś w tym stylu. Mm, tak, ja właśnie też mam na celu y, kupno procesora. Procesora A M D, ośmiordzeniówkę. Y, tak, gdyż myślę, że ten procesor jest jeden, to jest jeden z najlepszych procesorów. Mm-hmm. Kurczę, jak teraz tam wejść? Dobra. I ten procesor naprawdę jest spoko i nie trzeba tak dużo za niego wydawać, co też jest plusem. Dobra, okej, tutaj już postawiliśmy. No i tak, yy, do jakiego partnera chcę przystąpić? Jest to T G N, ale no jednak wymagania są dosyć duże i muszę je spełniać. Co najmniej tysiąc wyświetleń yy, tam chyba na dzień czy coś takiego, to będę musiał więcej filmików robić, ale no cóż, obecna sytuacja też nie pozwala mi na to, bo jest długo, długie renderowanie, jeszcze tak odechcewa, ode, odechcewa, boże, odechciewa, ciewa, ciewa się yy, po prostu robić te filmiki. Jak tak troszeczkę przymula jednak ten komp.
Okej, dobra. Już tak jakoś w miarę postawione jest. Eee, jeszcze tutaj postawię ten klocek. I będzie chyba gitara. Okej, dobra. Tutaj. Pięknie. No i tak, no i to zarabianie na YouTube. Mm. Z czym to się także wiąże? No wiąże się to także z tym, że musisz spełniać wymagania, to znaczy musisz nagrywać filmiki, kiedy jak umowa, mm, jak jest w umowie napisane, że co najmniej jeden filmik na miesiąc. Więc to trzeba po prostu spełniać. Ale to też chodzi o to, że to nie jest tylko, że zarabianie, o, że zarabiam na was, na waszych wyświetleniach. Nie, to jest po prostu hmm, satysfakcja z tego, że coś robię i za to także dostaję wynagrodzenie za mój trud, yy, za tyle godzin spędzonych przy edytowaniu tego filmu i tak dalej. Oczywiście bardzo chciałbym mieć tego partnera, żeby robić o wiele lepsze live'y. Yy, oczywiście na YouTube, nie jakiś tam, na jakichś tam mm, trefnych stronach. Ale po prostu, żeby jakieś pieniążki zarobić, żeby tych konkursów było więcej, a nie raz na dwa miesiące. Bo jednak tej wypłaty z tego, mm, part-, z tego partnerstwa, z tego supporta, yy, z Wygraj Gry, no nie ma za dużo jednak. Naprawdę, nie ma, nie ma za dużo. No. To jest około trzech, dwóch gier na miesiąc. A nieraz wcale, bo nieraz, yy, także Wygraj Gry też ma kłopoty nieraz, bo nieraz nie ma środków na kupno gier dla yy, biorących udział w konkursie. Okej, źle tutaj postawiłem. Aha, aha. Cyk, cyk. Cyk, cyk. Cyk, cyk. O, i ładnie. Mm, ta chatka też tak ładnie jakoś wygląda. Dobra. E, co ja miałem tam jeszcze zrobić? E, dobra, szkło jest. Tak sądzę po tym, że tego szkła chyba będzie mi troszeczkę więcej potrzeba. Więc nie będę tutaj raczej zwlekał. Od razu. Fajny koń jest. Ale nie będę go ruszał. Dobra. Mam jakąś łopatę czy coś w tym stylu? Nie mam.
Okej, dobra. Taki szybki odcinek informacyjny, mm, czy informacyjny, taki troszeczkę odcinek, e, dziękujący wam za to, że, y, mam te trzysta pięćdziesiąt dwa widzów. No i naprawdę chciałem mieć tego partnera. Jeśli pomożecie mi, to się nam uda i tego partnera uzyskam. Z czego bym był bardzo, bardzo zadowolony. Okej, dobra. Jeszcze tutaj pójdziemy się teraz kimnąć. Już tutaj widzę, że noc się zbliża. Czy tu już, już jest noc? O, widzę, że nasz... Myślałem, że już go tam ktoś ciśnie. Dobra, pociśniemy tego skorpionika. Da nam jakiegoś zawsze expa, co też nam się przyda. I pytanie, czy chcecie mieć takie odcinki z nowej wersji Minecrafta, typu na jakimś serwerze, czy coś w tym stylu. Jeśli tak, to po prostu napiszcie w komentarzach. Z miłą chęcią się uwarunkuję do tego. Ui, dobra, skaczemy. Dobra, lecimy tam. E, Okej, teraz tutaj przydałoby się, dobra. Pójdziemy jeszcze na pewno po co to po więcej piachu. Okej, dobra. O kurde, no uwaź tu. <laughs> Więcej piachu, więcej piachu. No i tak, to oczywiście Need for Speed World będę nagrywał. I teraz sobie troszeczkę pojeździmy. I odpowiedź dla widza. Znaczy, odpowiedź dla widza. Yy, takie pytanie dla was. Yy, yy, to jest seria interaktywnie, tak? To więc po prostu mówcie, yy, jak mam, co mam zbudować jeszcze. Tak sobie troszeczkę sobie pozwoliłem, że zbuduję sobie taką oto, no jak to się nazywa? Szklarnię czy coś, nie wiem. To powiedzcie, co mam jeszcze zbudować? Nie wiem, jakiś yy, arsenał, jakieś koszary, coś w tym stylu, nie wiem jak to nazwać. Koszary to na przykład takie zagospodarowanie w broń, w zbroję, coś takiego, nie wiem, jak chcecie. No i także mm, zapraszam was, y, będzie to, jest to taki Minecraft YogBox, ale także będzie, będę kontynuował tą serię, może później, chociaż zobaczę jak mi się gra y, na mojej paczce modyfikacji, którą sam stworzyłem. Zapraszam do pobrania oczywiście. Link będzie w opisie, więc możecie sobie pobrać. Nie Yogboxa, tylko paczkę mojej modyfikacji, którą ja będę robił, czyli którą ja już zrobiłem. I możecie sobie ją pograć i pograć na niej.
Okej, dobra. Mm, tutaj potrzebne nam będzie y, dużo mm, y, szy-, szyb. Nie, to są szkła. To jest szkło. Szyb nie robimy. Szyby brzydko wyglądają. Okej, dobra. Skończymy tutaj tą szklarnię, szklarnię robić z tego, z tym szkłem. I drzwi z, zrobię poza odcinkiem. Albo jeszcze w następnym odcinku. I zacznę się nagrywać kolejny odcinek innej gry. Jeszcze się zobaczy jakiej gry. Okej, dobra. Mam tyle przecież tego, przecież mogę tutaj zacząć z tych. Dobra, jeszcze pójdę luknąć. Raczej luknąć. Pójdę ściąć drewno im, zajumać. Bo oni są tacy naprawdę... Wow, co to jest? Wow, widzę, że nowy materiał. Epic, fajnie. Bro. Okej. Także będę próbował sobie zmieniać, e, mikro na troszeczkę lepsze, typu Logitech G trzydzieści siedem albo chyba G trzydzieści pięć, coś takiego. Zobaczę. Jakiś fajny model, który oddaje dźwięk tak bardziej mm, naturalny. Okej, dobra. Tam mają chyba tą plantację ryżu, z tego co pamiętam. Tak? Murzyny tutaj ten ryż mają? Mają tutaj ten ryż. A pozbieram im. No chyba jest już dojrzały. Z tego co mi się zdaje. Wow, ale to podziurawione jest. To chyba nie ja, to nie ja. To nie ja mu tak podziurawiłem. Chyba. <laughs> Okej, dobra. E, teraz pewnie wrócimy, to już będzie wszystko. Okej. Okay. Także druga kwestia poruszona w tym będzie także poruszona w innym odcinku z, mojej, z moich innych serii. Poruszona będzie tutaj także kwestia wybicia się na YouTube. Jeśli myślicie, że wybić się można tylko na Minecrafcie, to się mylicie, bo ja po prostu lubię grać w Minecrafta i dlatego go nagrywam. Nie to, że wiem, że można się z niego wybić, bo wiem, że można się z niego wybić, ale po prostu ja go lubię nagrywać i dlatego go nagrywam. Dla was. Mm, dobra. Mm, I tak, wybić można się z każdej gry, jeśli po prostu macie spełnione pewne warunki. Na pewno musicie mieć mutację lub ogarnięte dobrze mikro, no w miarę dobry sprzęt. Ja nie mam aż tak dobrego sprzętu. Ale to jest oczywiście jasne, że po prostu musicie nie być ośmiolatkami bez mutacji, mówiących o tym, co się robi. Chociaż ja też tak często mówię, ale po prostu ja to lubię robić. A nie na przykład, że o, zebrałem drewno, idę sobie teraz tam, o, zrobię coś takiego. Nie, tak po prostu nie mówi się. I lepiej poczekać, aż będzie się miało mutację i troszeczkę się podrośnie, tak?
Oczywiście nie mam nic do ośmiolatków, ale lepiej, żeby się podrosło. No to okej, to jest taki krótki odcinek, więc ja jestem Odi, to jest nasz mm, YogBox w Minecraft. Więc dobra, no to... O Jezu, ile kaczek. Muszę, muszę, muszę. Hy, hy, hy. Ra. Pozabijałem. O, jeszcze, jeszcze ty zostałeś. Giń. Okej, dobra, no to ja jestem Odi. To jest Odi i Minecraft. No i do zobaczenia, do usłyszenia. Hej!